To jest podcast DMSM. Odcinek drugi. Jak w 6 krokach wdrożyć social selling w firmie. Cześć, nazywam się Arkadiusz Michalik i zapraszam na podcast Digital Marketing and Social Media, w którym dzielę się wiedzą na tematy związane z nowoczesnym marketingiem, sprzedażą i mediami społecznościowymi. Na co dzień wraz z moim zespołem zajmujemy się rozwojem marketingu małych i średnich firm. Jestem pasjonatem procesowego podejścia i nowoczesnego zarządzania, które skutecznie wykorzystuję podczas współpracy z klientem. Jeśli na co dzień zajmujesz się marketingiem i sprzedażą lub zastanawiasz się, jak wykorzystać potencjał Facebooka, Instagrama czy LinkedIna w swoim biznesie, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Cześć, witajcie w drugim odcinku. Na początek historia. Historia Tomka, który ma 52 lata. Jest w sile wieku, bo jeździ na rowerze, pływa, biega. Od 20 lat prowadzi firmę produkcyjną, ale na rynku zaczynają pojawiać się inne młodsze firmy w jego branży, które stopniowo podbierają mu klientów. Najpierw tych mniejszych, potem zaczynają podbierać również tych większych. Tomek, który w wolnym czasie zdobywa wiedzę z zakresu marketingu, marketingu online, sprawdził sobie konkurencję w internecie, no i teraz wszędzie wyświetlają mu się jej reklamy. Do tego jeszcze wszystkiego stary znajomy Tomka zamówił produkt u konkurencji, ten sam produkt, który Tomek ma w ofercie. No i kiedy Tomek zapytał go, dlaczego kupił u tej konkurencji, no to on odpowiedział, że no jakoś tak, no tam zostawił numer, zadzwonili i no i tak jakoś doszło do transakcji. W związku z tym Tomek zrobił quiz dla swoich znajomych, którzy nie znają jego firmy. No i okazało się, że kiedy porównywali sobie strony internetowe, treści, które produkują firmy, ta Tomka i tej jego bezpośredniej konkurencji, to nie tylko nie było widać tej różnicy w doświadczeniu tych 20 lat, które stały za firmą Tomka, ale nawet te firmy, te młodsze firmy wydawały się dużo bardziej doświadczone i dużo solidniejsze niż ta firma Tomka. No i to go trochę rozłożyło na łopatki. No i Tomek poszukał w internecie, co on w takiej sytuacji może zrobić, jakie rozwiązania może zastosować i doszedł do wniosku, że ma w tym momencie przed sobą dwie możliwości. Albo zbuduje taki marketing online u siebie w firmie, albo zleci to całkowicie jakiejś innej instytucji, firmie i nie będzie się w ogóle tym zajmował. I dzisiaj pochylimy się nad tą pierwszą opcją, a ja postaram się Wam w kilku krokach opowiedzieć, przeprowadzić przez ten proces, ten z pozoru trudny proces wdrożenia. Dla kogo jest ten odcinek? Odcinek jest zdecydowanie dla właścicieli małych i średnich firm, którzy chcą wdrożyć social media selling lub marketing online w swojej firmie. No i dla osób takich wyspecjalizowanych, specjalistów powołanych do wdrożenia właśnie social sellingu w firmie czy w organizacji. Więc jeśli chcesz poznać 6 kroków, które dzielą Cię od wdrożenia social sellingu w swojej firmie, to zapraszam do części merytorycznej. Witam w części merytorycznej. Dzisiaj przygotowałem dla Was 6 kroków, które należy podjąć, aby wdrożyć social selling w swojej firmie. I po pierwsze to gratulacje, dlatego że wdrożenie to nigdy nie jest łatwy proces. Trzeba mieć trochę odwagi, żeby przez niego przejść, szczególnie dlatego, że ten pierwszy krok to jest analiza sytuacji, czyli taki biznesowy rachunek sumienia. No i właśnie, krok pierwszy to analiza sytuacji obecnej. W pierwszym kroku musisz sprawdzić swoją obecną sytuację, czyli po prostu jakie działania są w tym momencie podejmowane. I to niezależnie od tego, czy jesteś właścicielem, czy zostałeś powołany na to stanowisko, musisz zebrać do kupy to, co w tym momencie jest wykonywane. Na pewno możesz sprawdzić obecne wyniki, zarówno te, które dostępne są w social mediach, ale również te, które dostępne są dzięki Google Analytics. Jeżeli jeszcze tych danych nie zbierasz lub ich nie masz, no to trudno, po prostu przejdź dalej. Na pewno musisz się zastanowić, czy twój zespół jest gotowy do podjęcia działań w social mediach. Czy twoja organizacja nie potrzebuje najpierw uporządkowania jakichś innych spraw. To jest część tej analizy obecnej sytuacji. Co to znaczy? To znaczy, że być może na początek bardziej potrzebny jest Ci wdrożenie systemu CRM, czyli systemu, który będzie w jakiś sposób tych Twoich klientów czy potencjalnych klientów zapisywał i śledził to, co się z nimi dalej dzieje, tak abyś mógł mierzyć wyniki tych Twoich kampanii. Być może potrzebna Ci jest strategia pozyskiwania klientów, a nie działania właśnie w kontekście social sellingu. Więc jeżeli te sprawy związane z pozyskiwaniem klientów, marketingiem nie są jeszcze uporządkowane, to na pewno warto zrobić te pół kroku w tył i najpierw te sprawy uporządkować.
Jeżeli w twojej maszynie nie funkcjonują inne elementy, jeżeli w twojej firmie nie działają inne elementy, to niestety social media mogą znacząco nie poprawić twojej sprzedaży. I to jest częsty błąd, który jest popełniany, to znaczy nie funkcjonują nam różne elementy, dokładamy do tego jeszcze social selling i no właśnie, i niewiele się dzieje, dlatego że social selling sam w sobie nie zadziała. Social media to nie jest lek na całe zło, tylko bardziej długofalowy proces, który wymaga zaangażowania od strony nie tylko twojej, ale również twoich pracowników. Zadaniem marketingu nie jest właściwie wsparcie sprzedawców w pozyskiwaniu klientów, ale właściwie wsparcie poprzez tworzenie treści, tworzenie strategii, w ten sposób docieranie do klientów. Więc jeżeli nie odrobiłeś swojego zadania domowego i nie wiesz, kto jest teraz twoją grupą docelową lub twoi pracownicy, co gorsza, nie wiedzą, no to pewnie trudno będzie ci w tym momencie coś zaplanować. Więc to jest taki pierwszy punkt, analiza sytuacji obecnej. To jest bardzo ważne i pewnie nikogo nie zaskoczyłem tym, ale muszę to powiedzieć na początku, no bo to właściwie wszędzie się przewija, że ta analiza sytuacji to jest punkt pierwszy do wszelkich rozważań na temat marketingu i nie tylko. I punkt drugi. Punkt drugi to jest jasny i klarowny cel. No i o tych celach też zostało już bardzo dużo powiedziane, ale ja to spróbuję uprościć. W pierwszej kolejności musisz zastanowić się, czy twój cel to jest cel bardziej komunikacyjny, czyli taki PR-owy, czy to jest cel bardziej sprzedażowy, czyli bardziej biznesowy, bardziej potrzebujesz leadów, kontaktów. Więc te działania w social media, w social sellingu możemy podzielić na dwie takie kategorie, czyli właśnie komunikację i sprzedaż, i tu musisz się zastanowić, co będzie twoim celem. Przy przygotowaniu planu, tym co jednym zajmuje to bardzo dużo czasu, innym nie, innym te plany idą bardzo sprawnie i to już zależy bardzo od firmy, w której pracujesz. To, co musisz wiedzieć, to na pewno to, że taki plan lub strategia jest często wielokrotnie modyfikowana. To znaczy nie przygotowujesz na tym etapie jeszcze dokumentu końcowego, który będzie sprawdzony i działający. Na tym etapie przygotowujesz plan, który po wdrożeniu będzie można ocenić i zmodyfikować na przyszłość.
Ważna jest też rozległość tego planu. Czasem jest to prosty plan wdrożenia, a czasami jest to bardzo rozległy plan zawierający marketing automation, pozyskiwanie leadów w social media itd., itd. Ważne jest też to, jakie rozległe są Twoje działania. I to też na tym etapie celu powinno zostać sprecyzowane. No i na pewno warto też przy tej okazji ustalić odpowiednich odbiorców, czyli to, do kogo będą te Twoje komunikaty kierowane oraz odpowiednie medium, czyli to, gdzie będą te treści publikowane. Trzeba sprecyzować, jaki konkretnie będzie ten Twój cel komunikacyjny i sprzedażowy, czyli czy będzie to budowanie marki i rozpoznawalności Twojego produktu lub usługi, czy może bardziej będzie to edukacja odbiorców, czy bezpośrednia sprzedaż, a może bardziej zależy Ci na jakichś innych zaawansowanych kampaniach reklamowych. To ten etap powinien zawierać. Wracając do tego, jakie media społecznościowe wybrać, to jest pewnie temat na inny odcinek, bo trochę inne będziemy wybierać, jeżeli będziesz kierował swoją ofertę w branży B2B, a trochę inną, jeżeli będziesz ją kierował w branży B2C. Ale tak dla uproszczenia, jeżeli kierujesz swoje komunikaty do innych firm, czyli pracujesz w branży B2B, wtedy prawdopodobnie najlepszym portalem będzie dla Ciebie LinkedIn. Jeżeli swoje komunikaty tworzysz do klientów indywidualnych, czyli pracujesz w branży B2C, wtedy prawdopodobnie lepszym portalem będzie dla Ciebie Facebook czy Instagram. To był punkt drugi. Teraz punkt trzeci. Punkt trzeci to kick-off, czyli start kampanii. No to okej, mamy strategię. Jeżeli mamy strategię, to musimy się zastanowić, czy mamy finansowanie i budżet. I tutaj na tym etapie dobrze by było, żeby to finansowanie i budżet były znane. Dlaczego? Dlatego, że pomaga to w dalszych pracach nad planowaniem konkretnej strategii. Przyda się też powołanie kilku nowych funkcji w Twoim projekcie. Po pierwsze, przydałby się nam lider projektu. Właściwie Tobie by się przydał lider projektu. Ktoś, kto będzie ten projekt nadzorował. Możesz być nim Ty, natomiast musi to być osoba, która jest dyspozycyjna, ma na to czas, ma na to wiedzę i umiejętności i będzie się tym wdrożeniem zajmowała. Możesz to być ty, ale jeżeli nie możesz twierdząco odpowiedzieć na pytania o czas, dyspozycyjność, to nie jesteś najlepszym kandydatem. Drugą osobą, którą warto byłoby do projektu zaprosić, jest przedstawiciel działu marketingu. Trzecią, zanim omówię tą drugą, jest przedstawiciel działu sprzedaży.
I tutaj muszę powiedzieć, że bardzo ważne, aby po jednej osobie z tego działu znalazło się w takim zespole wykonawczym, dlatego że najczęstsze problemy i niezrozumienie następują właśnie na linii marketing-sprzedaż. Dlatego bardzo ważne jest, aby te osoby się ze sobą komunikowały. Warto też wskazać pewnych ambasadorów lub wykonawców tego projektu. Weź pod uwagę, że nie każda osoba w Twojej firmie będzie się dobrze czuła w mediach społecznościowych. No i też nie można nikogo zmusić do tego, aby z mediów społecznościowych w kontekście biznesowym zaczęły te osoby korzystać. Natomiast jest to na pewno możliwe, jeżeli zastosujemy odpowiednie podejście i omówimy korzyści. No bo właśnie, bo media społecznościowe to przecież nie tylko obrazki i miękkie treści, ale też konkretne korzyści dla handlowców i dla sprzedawców. Między innymi ułatwiony prospecting, między innymi wzrost liczby potencjalnych klientów, lepsze relacje z tymi klientami, skrócenie cyklu sprzedaży, wzrost rozpoznawalności wśród liderów i ekspertów w branży. No tych korzyści jest bardzo dużo, to też jest na osobny odcinek. Natomiast warto te korzyści i to podejście zakomunikować podczas wdrożenia. No i okej. I teraz czas na zaplanowanie wdrożenia powstałej strategii. Więc na tym etapie, na etapie kick-offu, trzeba zaplanować ten projekt na osi czasu. Po prostu, co w danym czasie będzie się odbywało. Należy zadbać też o dobrą komunikację z zespołem i w zespole. To najlepiej robić poprzez krótkie, ale treściwe spotkania. No i przydzielić te nowe obowiązki i umiejętności. Upewnić się na końcu, że każdy czuje się z tym komfortowo, no i sprawdzić ten plan komunikacji, ten plan wdrożenia. Jeżeli chodzi o część czwartą, czyli o produkcję treści, no to teraz tak naprawdę zaczyna się ta część operacyjna, czyli teraz przydadzą Ci się specjaliści. Na początek będziesz musiał zrobić inwentaryzację swoich treści marketingowych. Co to znaczy? No właśnie, być może już masz jakieś materiały, które będziesz w stanie w komunikacji marketingowej wykorzystać. W związku z tym potrzebne jest zebranie wszystkiego w jedno miejsce. To, jakich materiałów szukasz i jakie materiały będą Ci potrzebne, możesz sprawdzić sobie w checkliście, którą przygotowałem jako załącznik, jako rozszerzenie do tego odcinka i znajdziesz taką checklistę w opisie. I tam znajdziesz wszystkie materiały, które mogą Ci się przydać na następnych etapach tworzenia komunikacji.
Natomiast na tym etapie, na etapie tworzenia treści, oprócz zebrania wszystkiego w jedno miejsce, będziesz potrzebował stworzyć różne treści pod różnych klientów. I tutaj kluczowa będzie ta współpraca marketingu i ze sprzedażą, bo o ile marketing może pomóc w tworzeniu treści, o tyle sprzedaż powinna mu te tematy czy te zagadnienia dostarczyć lub zasugerować. Dlaczego? No dlatego, że to sprzedaż, że to handlowcy, że to twoi przedstawiciele mają bezpośredni kontakt z klientem i to oni znają problemy klientów i są w stanie je rozwiązywać. A marketing ma za zadanie nic innego jak w tym rozwiązywaniu tych problemów sprzedaż po prostu wspierać. Dobrze by było na tym etapie pomyśleć o tym, żeby w firmie znalazł się tak zwany redaktor treści, czyli jedna taka osoba, która będzie dbała o wszystkie publikowane przez Twoją firmę treści i będzie takim trochę może nie cenzorem, co redaktorem treści w firmie. Taka sytuacja byłaby oczywiście idealna, gdyby znalazła się taka jedna osoba. I często jest taka pokusa, i często się też tak zdarza, że szefowie chcą właśnie sami, osobiście być tymi redaktorami. I znowu, nie ma z tym żadnego problemu, natomiast ważne, żeby to się odbywało pod jakimiś konkretnymi warunkami. To znaczy, musisz mieć na to czas, nie możesz wstrzymywać pracy swojego zespołu. Jeżeli treści są przekazywane właśnie do tego redaktora, to ten redaktor musi natychmiast reagować, bo inaczej wstrzymuje po prostu pracę całego zespołu, a to wpływa też demotywująco. Musisz też wiedzieć, że są pewnego rodzaju uniwersalne kategorie postów, jak na przykład źródła informacji na temat firmy, czy jakichś wydarzeń, które organizujesz, czy nowości produktowych. Także jest pewna grupa kategorii i treści, które będą dla Ciebie uniwersalne. Natomiast duża część, ta ważniejsza część treści to będą treści, które musisz wypracować właśnie razem z działem sprzedaży i musi to być odpowiedź na konkretne zapytania Twoich klientów. Następny punkt, punkt piąty już, to niesamowicie istotny punkt, o którym zapominają właściciele i specjaliści od marketingu, szczególnie ci, którzy sami są aktywni w social media i uprawiają social selling. Dlaczego? Otóż piąty punkt to szkolenie zespołu i teraz odpowiem na pytanie dlaczego. Dlatego, że niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że jeżeli chodzi o wszystkich użytkowników mediów społecznościowych, to oni dzielą się na takie trzy mniejsze grupy. Największą grupą stanowią odbiorcy tych treści. I to jest prawie 90%, około 90% wszystkich użytkowników. To są odbiorcy. Około 9-10% z ze wszystkich użytkowników to są osoby, które wykazują się jakąś aktywnością, komentują, dają lajki, wchodzą w jakieś interakcje. Tylko 1% natomiast to są twórcy treści. I teraz tutaj jest często pies pogrzebany, ponieważ staramy się, narzucamy naszym zespołom pewne obowiązki i zastanawiamy się, dlaczego te obowiązki nie są realizowane, a najprostszą odpowiedzią zwykle jest, ponieważ nikt tego nie potrafi robić. O ile my korzystamy z mediów społecznościowych jako odbiorcy lub jako osoby aktywne, aktywnie komentujące lub dzielące się treściami, o tyle nie jesteśmy przyzwyczajeni do roli twórców. I jest to rola bardzo trudna, która praktycznie nie jest, która jest nieintuicyjna i jeżeli ktoś po prostu się wcześniej tego nie nauczył lub nie praktykował, nie będzie potrafił tego robić. Co jest bardzo ważne, o czym należy pamiętać podczas tworzenia lub planowania szkoleń dla zespołów. Na pewno ważne jest tak zwane szkolenie wdrażające, ponieważ podczas takiego szkolenia mamy okazję zapoznać naszych pracowników z podstawami mediów społecznościowych, opowiedzieć im, jak zarządzać ich profilami osobistymi, jak wyszukiwać i docierać do klientów właśnie za pomocą mediów społecznościowych, jak zapraszać do naszych sieci kontaktów, no i jak budować te zasady, jakie są zasady budowania tych biznesowych relacji w świecie właśnie mediów społecznościowych. Ale poza takim szkoleniem wdrożeniowym równie ważne są szkolenia uzupełniające, które odpowiedzą na pytania, kiedy publikować, jak często, jakie są metody budowania zaangażowania. Może się też tak zdarzyć, że będą potrzebne takie nieco bardziej zaawansowane szkolenia, ponieważ okaże się, że w Twoim zespole znajdą się osoby, które się w tych social mediach świetnie odnajdują i one wtedy będą chciały mieć dostęp do szkoleń bardziej specjalistycznych, dowiedzieć się, jak tworzyć reklamy płatne, jak korzystać na przykład z LinkedIn Sales Navigatora i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie ta część szkoleniowa jest bardzo ważna, ponieważ wydaje się, że te umiejętności dotyczące mediów społecznościowych są powszechnie znane, ale one są powszechnie znane nam jako odbiorcom. Natomiast nie są nam znane umiejętności tworzenia i publikowania tych treści.
No właśnie, może nam się wydawać, że social media są łatwe w obsłudze, że to są aplikacje takie łatwe w obsłudze, przyjazne dla użytkownika, ale w praktyce one mają wiele skomplikowanych funkcji, które ciągle się zmieniają i jeżeli nie weźmiemy tego pod uwagę, będzie to powodowało frustrację u naszych pracowników. I ostatni, szósty krok, równie istotny jak te 5 poprzednich, to ocena wydajności i monitoring działań. No właśnie, bo nie sztuka wdrożyć jakieś działania, nie sztuka zacząć coś robić, sztuką jest mierzyć i wyznaczać sobie te cele dla social sellingu w naszej firmie. Cele mogą być wyznaczone dla całej firmy lub mogą być indywidualnie wyznaczane dla różnych pracowników albo przez różnych pracowników. No właśnie, no i co warto mierzyć? Przykładowo, można i warto mierzyć na przykład nowe kontakty w naszej sieci kontaktów lub na przykład nowe kontakty z tej sieci, które trafiają potem do naszego CRM-u. Ile z tych kontaktów, które trafiły do CRM-u, zostało zamienionych na rozmowy telefoniczne? Ile na przykład zostało umówionych spotkań? Ile takich kontaktów z mediów społecznościowych miesięcznie do nas dotarło? Albo na przykład ile razy, ile osób odwiedziło nasz profil albo naszą stronę? No i ostatecznie, i to na to warto położyć największy nacisk, to jest ile zamówień pochodzi po prostu z mediów społecznościowych. Wiem, że nie jest to łatwe do policzenia i w wielu przypadkach wymaga wdrożenia nieco bardziej skomplikowanych systemów lub dodatkowej pracy, która jest potrzebna, aby zmierzyć te działania w social mediach. Jednak na koniec dnia dobrze jest te liczby mieć i znać i wiedzieć, ile na kampaniach zarobiliśmy, a ile z tych pieniędzy zostało po prostu przepalonych. Podsumowując, social selling to na pewno nie jest jednorazowa czynność. Nastaw się, że jest to proces. Ja tutaj powiedziałem o 6 krokach, ale to nie są takie kroczki, tylko kroki, za którymi stoją konkretne działania, konkretne godziny pracy, które trzeba w to wdrożenie włożyć. Przygotuj się również do tego, że pierwsze kroki bywają trudne, zwłaszcza jeżeli sam podchodzisz z obawą do biznesowego wykorzystania mediów społecznościowych lub z taką obawą podchodzi do tego twój zespół. To na pewno wtedy nie jest łatwe. No i jedno jest pewne. Wiele firm z twojej branży już wykorzystuje media społecznościowe do rozwoju swojego biznesu, dlatego najlepiej po prostu zorientuj się i rozejrzyj. Być może będzie to metoda dobra również dla ciebie. Dziękuję i zapraszam do wysłuchania zakończenia.
Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że te 6 kroków pozwoli Ci przygotować się i Twoją firmę lub organizację do profesjonalnego wykorzystania mediów społecznościowych. Nieważne właściwie, którą platformę wybierzesz, to pamiętaj, że najlepsze wyniki pojawiają się wtedy, kiedy Twoim celem będzie faktyczna pomoc i zapewnienie wartości takiej merytorycznej Twoim potencjalnym klientom oraz budowanie z nimi relacji, które będą doprowadzały do zainteresowania Twoimi produktami i usługami. Pamiętaj, że w opisie czeka na Ciebie do pobrania checklista, która pomoże Ci uporządkować, zgromadzić te materiały na dobry początek pracy przy treściach. A dla tych, którzy wolą formę czytaną, to ten wpis będzie dostępny również w formie bloga. Linki do tych materiałów oczywiście w opisie. A jeżeli chcesz dostawać powiadomienia o nowych odcinkach oraz linki do dodatkowych materiałów z nimi związanych, to zapraszam do zapoznania się, do zapisania się na newsletter o digital marketingu i o social mediach. To wszystko. Do usłyszenia.